Siemanko, ludziska, z tej strony Kapi. Trochę dużo mamy tu wrogów. Witajcie w kolejnym odcinku y, Robloxa. Właśnie w nowej serii. Kurde, co ja pierniczę. No. No. Witajcie. O. Nie wiem, co się dzieje. Okej. Okej, co tu kupujemy? Okej. New weapons. Okej. Ile to kosztuje? dwadzieścia pięć coins. To może to kupimy. To, na które zbieramy. To. Turkey leg. Nice, nice. Nowa gra, więc myślałem, że zacznę. Nie. Dobra, idziemy. Idziemy Guesta. O, to już ma ciało. To ma ciało. Aha, to jest dwa zero. O, zabiliśmy, no. trzydzieści dwa coinsy. No. Wow. O! O! Increase that maximum by fifty coins. Nie mam wiele. Nie mam wiele. O, this is, this is my music. To jest trochę fajna muzyka. Wait. Mm, wiem. Że sprawdźmy. Come at me, bro. Aha, okej. Pop it, pop it, pop it. I want my girl, crash to pull out with my head. O kurwa, ale jesteś silny, silny, za silny. Questy są silne. No, one właśnie tak spamią. W prawdziwej grze. Trzeba ich tak. Nice! Zlevelowaliśmy? Uuu, damn. Level up. Nice, nice. Come at me, bro. Come at me. Donate me. M G U hacker. No questy zbytnio nie mówią, ale to jest fajna gra. To jest... To jest... Stop me. Tak. No, tak się zabija. Tak Kacper Guzak zabija. Gestem. Okej.
Nie, nie. Okej. Ile mamy na weapon? My mamy osiemset. Tysiąc. Trenaż. A ja nie chcę. A, to teraz trzeba equip. Melee weapon. Equip. Nice. Nice. Exit. Come at me, bro. No, dawać, dawać. Bam! Nice. No, no, ile już zostało? cztery minuty. Może... Boże. A, level up, nice. Level trzy, nice, nice. Są dopiero level trzy. Five enemies. O, Hammer Quest. O, damn. O, damn skills. Czekajcie. No, muszę szybko zgasić światło. Dawać, dawać. Będziemy... Nagramy z tego parę odcinków, dopóki nie zginiemy. Jest do dziesięciu... Tak dziewięć minut zostanie. osiem minut. Pół minuty się... Będziemy się widzieć w następnym odcinku. I to będzie część jeden. Teraz, teraz ogólnie będziemy robić część dwa. Potem zrobimy część trzy. Część cztery. I to będzie wszystko za jednym razem, bo tak mi tak pomyślałem, że zrobię, bo będzie dobry. Jeszcze dobry będzie punkt. Coś, co można zrobić. No, będziemy robić takie. Ja nagram trzydzieści i przez noc będę mi się trochę dużo odcinków, o ile mi się gra. No, wyłączymy. Boom! Boom! Level trzy! Level trzy, nice.
Rewanż! Za te wszystkie śmierci! Za te wszystkie guesty, które nie lubię. Ale jeśli jesteście gracze w Roblox i zaczyna, jesteście guestem, stwórz, stwórz konto. A jeśli nie wiesz, co to Roblox, a gra ci się podoba, to w, w opisie będzie link do gry o Hammer Guest. Mm, nice, kolejny kill. Want to be friends? No, I don't like this. Ale nie musicie od razu tworzyć konta, jeśli chcecie. Polecam grę. O, Basic Quest. Nice. Ściąga. Okej, dawać. Fajne to jest ogólnie całe zrobione. Będę tak sześć minut, dobra. Um, sprawdzam ogólnie. O, ty, myślałem, że nie żyje. Talking. Oh, them skills. Oh, snap. Regular Quest. California Lolliport. Dobra, idziemy, idziemy. Idziemy. One enemy, błagam, nie zepsuj się. Serio, dead. No, one. Nice. Mhm. dwa tysiące dwieście. Uzbieramy. O, to fajna muzyka. Szkoda, że tak szybko się kończy. No, kolejna fala. I ósmej skończymy. Tak? Mamy czas na falę ósmą. No, I don't want to be friends with guests. Bo guesty są... Oh, snap. Oh, them skills. Oh, them. Oh, kill him. Oh, shit. Ale mnie, ale mnie pocisnął. Ale mnie pocisnął. Level jeden sobie nie poradzi. Wow. Sam sobie nie radzę. Wow. Na, na końcu tej fali będzie zakończony odcinek. Pod koniec tej fali akurat mam, mamy czas. LOL! Spam killers! LOL! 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 Ale mnie cisną. Strasznie mnie cisną. LOL. Akurat fajna muzyka do tego. Że tak nas cisną. I akurat mamy czas, żeby się pożegnać. To teraz dawać Deadmitiego, bo chcę się pożegnać na koniec odcinka. Dobra, to dziękuję za oglądanie, subskrybujcie, komentujcie, łapki w górę. Widzimy się w następnej części, która będzie tuż zaraz na fali ósmej. Widzimy się tam, pa pa.